Dziękuję bardzo.
Mogę, Adam?
Piotrze, może czas na nowy program Zabij mnie swoją muzyką.
Chyba tak. No prawie, że umarłam.
Piotruś, tak epatujesz tym głosem z takim zadowoleniem. Coś <laughs> okropnego.
Nie może się cieszyć, że śpiewa?
Chłopie, ciesz się, ale nie śpiewaj takich piosenek. Jakieś bogoojczyźniane, takie patriotyzmy, to jest coś okropnego. Nie daj się w to wciągnąć, nie idź tą drogą.
<laughs> Dobrze.
Chyba Ela wszystko powiedziała, no.
Piotrze, dziękujemy.
Może ja powiem tak.
Wielki głos w takim małym ciele.
Uważam, że moje wykonanie jednak było i tak najlepsze, ponieważ w tych czasach emigrowanie jest bardzo częste, niestety, a mi się wydaje, że jednak ojczyzna jest najważniejsza. Dziękuję.
Tak. Polska jest najważniejsza.
Piotrek! Piotrek, chodź tu, chodź, chłopaku. Pokazałeś, co chciałeś i co?
Kazałem? No, wyszło jak wyszło, ale i tak uważam, że Polska jest najważniejsza, a to, co zrobiło jury...
Polska jest najważniejsza.
No tak, myślę, że poważny repertuar i nie żałuję tego w ogóle.
Takie piosenki po prostu lubisz i robisz wszystko w zgodzie ze sobą.
Lubię bardzo. Tak dokładnie.
I tak dalej. Trzymaj.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia.